Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się kolejną manipulacją Konfederacji. Co za zaskoczenie. I dzisiaj naszym bohaterem jest Kubuś Kulesza. Kubuś od jakiegoś czasu uchodzi mojemu czujnemu oku, ale nie martwcie się, dzisiaj dostał swoje 5 minut. Jakby ktoś Kubusia nie kojarzył, bądź też nie znał, to początek swojej kariery zaczął od kontaktów z Kukizami i tam jako, o ile dobrze kojarzę, nauczyciel robił swoje pierwsze kroki w polityce. Zaczął tworzyć przekaz medialny, zaczął pokazywać siebie jako takiego wielkiego, wspaniałego wolnościowca i gdy zdarzyła się okazja, Kubuś spadochron otworzył i wylądował grzecznie na łonie Korwina. Dlaczego o tym wspominam? Ponieważ Kubuś od początku nie był człowiekiem inbą, tylko w miarę normalnym gościem, który zajmował się PR-em. Jest to ważne, ponieważ jak donosi portal demagog.pl, Kulesza tak troszeczkę sobie chyba pobajerował, jeśli chodzi o mandaty. Demagog zaczyna od wypowiedzi źródłowej, wobec tego my także powtórzymy.
Mówiliśmy już w kwietniu, że z danych policyjnych wynika, że nowy taryfikator nie przyniósł efektu związanego ze spadkiem liczby wypadków. I rzeczywiście w porównaniu do pierwszych 3 miesięcy 2021 roku liczba wypadków wzrosła o 14,7%, a w ich wyniku rannych zostało 12,3% i więcej zmarło 5,7% osób po wprowadzeniu poprzednich zmian w przepisach. Liczba zatrzymanych kierowców pod wpływem alkoholu była wyższa o 27%.
Właściwie tutaj mamy prostą statystykę mającą na celu wskazać, że tak naprawdę podniesienie cen mandatów doprowadziło do tego, że jest więcej wypadków, są większe ofiary i ludzie bardziej chętnie sięgają do kieliszka, zanim sobie pójdą za kółko. Taka wypowiedź przeleciała mi mimochodem? Ja się dziwię, moi drodzy, przecież to jest złoto. To są przepiękne odmęty obłędu Kucowskiego. Mityczne ograniczenie tych złych lwoków doprowadzają, rozumiecie, do tego, że ludzie na przekór robią zupełnie co innego niż przepisy nakazują. Bo wiecie, bo tak działa normalny człowiek. Zaraz sobie oczywiście przeczytamy analizę demagoga, ponieważ według mojej opinii jest bardzo dobra. Ja dodam na początku coś od siebie, czego demagog nie dodaje.
Pierwszy tekst, który używa Kubuś w swojej wypowiedzi, to jest mówiliśmy już XYZ. To jest tak zwana próba forsowania dogmatu nieomylności, która, żeby było śmieszniej, pierwszy raz na polskiej scenie poletku, właściwie takim parapolitycznym, została zastosowana przez samozwańczego pastora Pawła Chojeckiego. On w tych wszystkich swoich kazaniach, nagraniach na YouTubie cały czas mówi, żeśmy mówili. Co to ma na celu? Przede wszystkim pokazać, że tak naprawdę ten przekaz nie jest niczym nowym, że ten przekaz jest czymś, co my wiedzieliśmy wcześniej, gdyby tylko ci głupi ludzie słuchali nas, to by wiedzieli, ale nie słuchali, to nie wiedzą. Innymi słowy, przekaz ten ma wyforsować: my mamy rację, zawsze ją mamy, a nawet jeśli teraz nie, no to na koniec wyjdzie i tak na nasze. Wiecie, kto tak robi? Sekty tak robią, bazując na syndromie oblężonej twierdzy, czyli innymi słowy, po raz kolejny wymierzone działanie w innych, inni racji nie mają i skierowane do środka, czyli my rację mamy. Ale Kubuś robi bardzo ciekawą kolejną rzecz, ponieważ robi, moi drodzy, data bombing, czyli innymi słowy mamy tutaj sypanie jak z rękawa różnymi statystykami, które są uzasadnione jako z danych policyjnych wynika. Aż chcę się zapytać, z jakich danych? Bo wiecie, dane policyjne to są długie i szerokie. Równie dobrze Kubuś może powoływać się na dane policji z Kozich Wólek, jak i Komendę Główną Policji. Data bombing jest formą manipulacji i ma na celu pokazać nas w jak najlepszym świetle, że bazujemy na nauce, jesteśmy poważnymi ludźmi, którzy traktują temat poważnie, którzy zastanawiają się i wgłębili się w niego. To oczywiście daje nam pozory podstawy wiedzy na temat tematu, na który się wypowiadamy, co oczywiście kończy się tym, że większość ludzi wierzy ludziom, którzy tak się wypowiadają, na słowo. To tyle ode mnie na wstępie, teraz sobie przejdziemy przez tekst demagoga.
W grudniu 2021 Sejm przegłosował zmiany w prawie o ruchu drogowym. Zgodnie z przyjętą nowelizacją od 1 stycznia bieżącego roku obowiązują surowe kary dla uczestników ruchu drogowego popełniających wykroczenia. Ustawodawca podkreśla, że w Polsce liczba ofiar śmiertelnych wypadków drogowych na milion mieszkańców jest jedną z najwyższych w Europie. Głównymi przyczynami wypadków są rażące błędy kierujących pojazdami związane z przekroczeniem limitu prędkości, niedostosowaniem do warunków jazdy i złym zachowaniem w miejscach przecinania się ruchu.
W związku z tym przede wszystkim postanowiono podwyższyć kwoty mandatów za przekroczenie dozwolonej prędkości, a także zachowania uderzające w bezpieczeństwo pieszych. Wysoki odsetek ofiar śmiertelnych w wypadkach drogowych w Polsce to piesi. Według nowego prawa maksymalna kwota grzywny wzrosła z 5 do 30 tysięcy złotych.
Jest to logiczna, standardowa wręcz formuła. Mamy prawo, które jest sankcjonowane. Od czasu Babilonu mamy sprawdzone, im większa sankcja, tym jest większa szansa, że to prawo łamane nie będzie. Co ciekawe, popiera to nawet sama Konfederacja, która jest za karą zrzucenia z rowerka, a argumentuje ją jako formę kary prewencyjnej, czyli zapobiegającej jakiemuś wydarzeniu z powodu strachu przed konsekwencjami. Jak każdy logiczny człowiek zapewne spodziewacie się, że tutaj Konfederacja będzie konsekwentna, czyli jeśli popierają karę zrzucenia z rowerka, ponieważ ludzie nie będą robili czegoś tam, no to zwiększenie innych kar też zaakceptują, prawda? Prawda? <laughs> Nie.
Konfederacja krytykuje regulacje. Konfederacja nie była zwolennikiem podwyższenia stawek mandatów. W trakcie debaty sejmowej Dobromir Sośnierz nazwał propozycję rządu populizmem penalnym. Zdaniem posła rząd chce przenieść ciężar odpowiedzialności na kierowców, podczas gdy problemem jest m.in. infrastruktura drogowa. Obecnie Konfederacja przypomina, że sprzeciwiała się restrykcyjnym przepisom drogowym. Ma to związek z wejściem w życie od 17 września co najmniej podwójnej stawki dla recydywistów, czyli w tym przypadku osób popełniających to samo wykroczenie na drodze w ciągu 2 lat.
Panie, panowie, Dobromir Sośnierz masakruje Konfederację. Bo rozumiem, że jeśli jesteście oczywiście konsekwentne kuce, przyznajecie, że ten cały penalizm populistyczny, jak go określił Dobromir Sośnierz, o karze zrzucenia z rowerka dla orderców, cimcirimcierów i różnych innych, no to jest niewykonalny, jest opresyjny, faszystowski i powinien zostać usunięty. Tylko wiecie, jest taki jeden mały drobny problem, ponieważ jakbyśmy szli dalej tą logiką, którą przynajmniej mam nadzieję, że na tę chwilę reprezentuje Konfederacja, to, moi drodzy, wychodzimy z założenia, że jakakolwiek kara jest bez sensu, a winę za jakiekolwiek przestępstwa ponosi zła infrastruktura, złe pozycjonowanie księżyca, nie wiem,
koniunkcja Marsa, cokolwiek. Tylko po raz kolejny to kłóci się z naczelną tezą korwinistów, że człowiek jest kowalem własnego losu. No to, moi drodzy, albo jest kowalem własnego losu i jest w stanie ponosić konsekwencje swoich działań, w tym przypadku sankcje prawne, albo jest bezwolną kukiełką i bardzo mi przykro, ale w tym momencie te złe lwaki mają rację. Ale to nie wszystko, ponieważ okazuje się, że posłowie Konfederacji, w tym Kulesza, mijają się nie tylko z własną doktryną, ale i, wygląda na to, faktami.
Posłowie Konfederacji podkreślają, że zaostrzenie przepisów nie przynosi zamierzonych skutków. Świadczyć o tym mają dane za pierwsze 3 miesiące 2022 roku, z których ma wynikać, że sytuacja uległa wręcz pogorszeniu. Podczas konferencji prasowej mówił o tym Jakub Kulesza. Warto zwrócić uwagę na różnicę między wypowiedzią posła a postem towarzyszącym nagraniu z konferencji. Kulesza w ostatnim zdaniu powiedział, że liczba zatrzymanych kierowców pod wpływem alkoholu wzrosła 27%, w tekście podano natomiast odsetek 20,7%.
Oj, lepszy, ale przecież to jest tylko literówka, on się pomylił przy czytaniu. Po pierwsze, przypominam, że Kubuś siedział wcześniej w PR-ze, wobec tego to nie jest tak, że on sobie mógł takiego byka walnąć, bo sobie walnął, bo każdemu się zdarza. Nie, to był gość, który docelowo był przygotowywany do wypowiedzi medialnych i nie potrafi przeczytać z kartki statystyki, naprawdę? Po drugie, demagog pisze tak.
Faktycznie z danych za pierwszy kwartał 2020 roku, styczeń, luty, marzec, wynika, że liczba wypadków wzrosła z 3462 do 3958, czyli wzrost o 14,3%. Skok statystyk odnotowano także w pozostałych kategoriach. Ranni w wypadkach z 3967 do 4449, wzrost o 12,1%, zabici w wypadkach 361 do 372, wzrost o 3%, kierujący po spożyciu alkoholu 14 182 do 18 002, wzrost o 26,9%. Natomiast statystyki za drugi kwartał 2022, kwiecień, maj, czerwiec, wskazują spadki w 3 z 4 wymienionych kategorii. Wypadki drogowe 5922 do 5801, spadek o 2%, ranni w wypadkach 6710 do 6609, spadek o 1,5%,
Zabici w wypadkach 497 do 423, spadek o 14,8%. Wzrost o 31,7% odnotowano w przypadku liczby kierowców pod wpływem alkoholu.
Podsumowując dla tych, którzy przysnęli przy czytaniu statystyk, Konfederacja podała dane totalnie z tyłka. Dalej jest jeszcze lepiej, ponieważ mamy statystyki do obecnego miesiąca 2022 roku udostępnione przez polską policję i tak, moi drodzy, są spadki. A zatem, co za zaskoczenie, stara zasada obowiązująca jeszcze od kodeksu Hammurabiego obowiązuje, a na przekór Konfederacji i samej doktrynie Konfederacji, żeby było śmieszniej, ludzie, widząc wysokie sankcje, po prostu przepisów nie łamią. Tak kuce to jest takie proste. Na sam koniec mam dla was dwa pytania. Przede wszystkim, to chyba jest najważniejsze, czy Konfederacja kiedykolwiek nauczy się czytać statystyki?
Raczej nie.
Drugie zaś, skąd oni wzięli te dane? Już nawet pomijam fakt, że je źle przeczytali. Skąd wzięli dane całkowicie odmienne od danych policyjnych? Research leży, trzymanie się własnej doktryny leży. Jedyne, co w tej partii według mojej opinii nie leży, to Korwin, ale tylko dlatego, ponieważ jest po 15 łyżeczkach cukru. I szczerze mówiąc, mam wrażenie, że dla nich o wiele lepiej by było, jakby jednak leżał, zamiast siedzieć i wypisywać głupoty na Twitterze. Ale to jest oczywiście tylko i wyłącznie moja osobista opinia, a jaka jest wasza? Zapraszam w komentarze. To tyle na dziś, dziękuję wam za obejrzenie tego materiału. Jak zwykle zapraszam was w opis, ponieważ tam znajdziecie link do mojego maila, link do mojego Patronite. Jeśli ktoś chce do mnie napisać, podesłać mi jakiś fajny temat, bądź po prostu napisać jakąś wiadomość, to mail jest dla was. Natomiast jeśli chcecie wesprzeć kanał, aby cały czas się rozwijał, aby cały czas był wzbogacany o nowe rzeczy, aby audycje pojawiały się coraz bardziej regularnie, to zapraszam was do mojego Patronite. Macie okazję dołączyć do grona moich wspaniałych patronów, którym z miejsca w tym momencie pragnę podziękować. Dziękuję Przemkowi, Hubertowi, Szabrownemu Kucykowi, Robertowi, Korinie oraz Januszowi. To tyle na dziś. Dziękuję wam za obejrzenie. Do następnego i hej hej!